They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. 'Cause you're royal, you're rebel, you're more than one together. However you go, ever and ever after high.
Jesień w Ever After High oznacza, że nadeszła pora na wielki kiermasz wypieków.
Łakotki, pychotki, serdecznie zapraszamy! Wspomóżcie naszą akcję! Skończyły się nam domki z piernika, a klienci wcale się nie kończą.
Czy to nie jest czarowne? Mogłabym patrzeć w nieskończoność, jak pieką, jak dekorują, jak się krzątają. <gasps> Zrobiłam idealne zdjęcie.
Potrzebujemy więcej
Idealnie, nie idealne. To mi się podoba.
To zdjęcie do księgi pamiątkowej! Ludzie pomyślą, że byliśmy o tacy.
Tak, interesujący.
O kiermasz! Potrzebujemy więcej pierniczków i to na już! Ale został nam tylko jeden.
Mam pewien pomysł. Zaklęcie podwajania.
A czy możemy pomóc bez używania twoich czarów, Raven? To nic osobistego, po prostu nie zawsze są, no wiesz...
Bezpieczne?
Hej, poradzę sobie. O. Okej, jednak sobie nie poradziłam.
Nie można bałaganić w kuchni. Jeśli chcecie tutaj być, to musicie nam pomóc.
Jeszcze nigdy nie udało się zebrać tak wielkiej sumy.
Jednak kiermasz zapoczątkował rok sprzeczek między Apple i Raven.